Problemy Roberta Lewandowskiego z kontraktem. Bayern Monachium zaproponował bardzo słabe warunki, a Krzysztof Piątek D J-em A C Milanu. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś jeszcze na temat transferu Philippe Coutinho. Luka Jovic już niedługo piłkarzem Realu Madryt. Antoine Griezmann zgodził się na gorsze warunki, byle tylko opuścić Atletico. Ostatnio przybyło do nas tysiąc trzysta osiemdziesiąt osiem osób. Witam każdego bardzo serdecznie. A teraz suchar. Karol pisze. Co wyszło najlepiej reprezentacji Polski w meczu z Senegalem? Szczęsny z bramki. Jeżeli macie jakieś śmieszne piłkarskie suchary, wysyłajcie mi je na Instagrama LANDRI, a być może to wy pojawicie się już w kolejnym filmie. Jak wiecie, wystartowała Liga YouTuberów w grze Football Team. I tak wczoraj graliśmy z Krzychem.
To gramy! Moim przeciwnikiem jest dzisiaj drużyna Landrynek, czyli LANDRI. Pozdrowionka Mateusz. trzydziesta piąta minuta, póki co zero zero. Pierwsza zmiana w taktyce, przechodzimy bardziej do ofensywy, bo coraz mniej czasu.
Dzięki Krzychu za pozdrowienia i również pozdrawiam. Niestety przegraliśmy i to wyraźnie, bo aż cztery do zera. Widzicie aktualny skład naszej drużyny. Jeśli macie lepiej rozwiniętego piłkarza, zapraszamy do klubu. Gwarantujemy najlepszą atmosferę, kontakt na Messengerze i możliwość gry z najlepszymi sportowymi youtuberami w Polsce. No i Krzychu zapewniam, że zrobimy wszystko co w naszej mocy, aby wziąć rewanż w kolejnym spotkaniu. I tak na koniec pamiętajcie, że jeżeli nie macie jeszcze konta w grze Football Team, rejestrując się z linku poniżej dostaniecie dwieście energii na start, dzięki czemu szybciej rozwiniecie swojego zawodnika. A teraz zapraszam do oglądania. Robert Lewandowski jest najlepszym napastnikiem Bayernu Monachium od wielu lat. Jego niesamowity ciąg na bramkę sprawił, że dzięki Polakowi zdobyli wiele trofeów, a ligowi rywale nie mieli z nimi najmniejszych szans. Jest już raczej pewne, że w tym sezonie po raz kolejny zostanie królem strzelców Bundesligi. Na chwilę obecną zdobył dwadzieścia dwa gole, a drugi w tej rywalizacji Paco Alcacer z Borussii Dortmund ma tylko osiemnaście trafień. Oznacza to, że Lewy jest bardzo bliski zdobycia złotego buta niemieckiej ligi. Jeżeli tak się stanie, dokona tego po raz czwarty w karierze. Do zagrania pozostaje ostatnie ligowe spotkanie z Frankfurtem, które odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie piętnastej trzydzieści. Sprawia to, że Lewy raczej o swoją nagrodę już nie musi się martwić. Poza tym, jeśli chodzi o Bayern, to oni nawet jeśli zaremisują to spotkanie, zapewniają sobie zwycięstwo w lidze. Bowiem w chwili obecnej mają dwa punkty przewagi nad drugą Borussią Dortmund, więc nawet jeśli B V B wygra swoje spotkanie, a Bawarczycy tylko zaremisują, to różnica bramek nie zmieni układu tabeli. Wracając już stricte do Roberta Lewandowskiego, to wydaje mi się, że może nie być zadowolony ze swojej obecnej sytuacji, ale miejmy nadzieję, że chwilowej w klubie. Jego umowa obowiązuje do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To oznacza, że Bayern przez kolejne dwa lata nie musi obawiać się utraty Lewego. Jednak wolą dmuchać na zimne i przedstawili mu ofertę przedłużenia kontraktu o kolejny rok, czyli do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Jednak Polak ma być zawiedziony tą ofertą. Oczekiwał dłuższego kontraktu, a taka postawa działaczy klubu miała go bardzo rozczarować. Oznacza to, że nie wiążą swojej przyszłości z Lewandowskim. I tu nie ma co się dziwić takiemu zachowaniu. No wieku już nie oszukamy i trzeba spojrzeć realnie na to, że ma już trzydzieści lat, a dwudziestego pierwszego sierpnia skończy trzydzieści jeden. Czyli na koniec sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego miałby prawie trzydzieści cztery lata. Niemieckie media piszą o tym, że nie zostało osiągnięte porozumienie, ale po zakończeniu sezonu ma to wszystko się wyjaśnić. W sobotę Bawarczycy rozegrają ostatnie ligowe starcie, ale oprócz tego spotkania pozostaje do rozegrania jeszcze jedno, równie ważne, bo finał Pucharu Niemiec z R B Lipsk. Jeżeli Bawarczycy wygrają oba spotkania, zdobędą dwa tytuły. W takiej sytuacji o Polaka miały się pytać topowe europejskie marki. Chodzi o Manchester United oraz Paris Saint-Germain. I choć jeszcze dwa lata temu transfer do P S G wydawał się mało opłacalny, rozmawiano tylko o Realu Madryt, to teraz transfer do Francji nie jest wcale takim głupim pomysłem. W niemieckiej lidze zdobył już wszystko i na pewno oczekuje nowych wyzwań i tytułów. O nie, w Manchesterze w chwili obecnej będzie ciężko, ale w P S G już niekoniecznie. Na pewno dostanie większą pensję niż w Bayernie, a do tego będzie mieszkał w jednym z najpiękniejszych europejskich miast. A tak naprawdę jak potoczą się jego losy? Mimo to najbardziej realne wydaje się to, że dojdzie do porozumienia pomiędzy nim a obecnym klubem i na tym to się skończy. W karcie macie ankietę, gdzie możecie zagłosować, gdzie waszym zdaniem Lewy powinien zagrać. Zachęcam do oddania głosu. Neymar żąda transferu kolejnej gwiazdy do P S G. Tym razem chodzi o jego reprezentacyjnego kolegę Philippe Coutinho. Według doniesień francuskich mediów miał on już w tej sprawie rozmawiać z właścicielami P S G. Jednak były gracz Liverpoolu w tym sezonie w Barcelonie nie radzi sobie najlepiej. pięć asyst i jedenaście goli to jego dorobek w pięćdziesięciu trzech spotkaniach. Neymar jednak uważa, że w Paryżu sprawdziłby się o wiele lepiej. Krzysztof Piątek w nawiązywanie znajomości potrafi i to nawet bardzo. Szybko zaaklimatyzował się w nowej drużynie. Kilka miesięcy temu usłyszeliśmy, jak Piątek wcielił się w rolę klubowego D J-a i puścił piosenkę Taco Hemingway pod tytułem Bakayoko, właśnie Bakayoko, który próbował do niej tańczyć.
Wycofają się jak...
Jednak nie tylko z Francuzem ma on znakomity kontakt, ale także z Brazylijczykiem Paquetą. I to właśnie on wrzucił wczoraj nagranie na Instastory, gdzie jedzie z Pio samochodem i próbuje nucić inną piosenkę, która grała w aucie. Tym razem była to nuta Quebonafide, Kawa i Xanax, zobaczcie sami.
Śnieg, szmatę traktuję skarb jak guzik pierwszy miliona.
Strony, rowerze czary strony.
Często w filmie umieszczałem zagadki. Cieszyły się one bardzo dużym zainteresowaniem, gdyż zostawialiście nawet po sześć tysięcy komentarzy. Dlatego postanowiłem przygotować osobny materiał poświęcony tylko zagadkom. Niestety on nie zdobył tak dużego zainteresowania jak reszta filmów. Mimo wszystko zachęcam Was do jego obejrzenia, teraz pojawia Wam się w karcie. Jeżeli możecie, napiszcie w komentarzu, co Waszym zdaniem powinienem zmienić, być może to pomoże. Jak informuje hiszpański A S czy brytyjski Sky Sport, Luka Jovic trafi do Realu Madryt. Osiągnęli oni porozumienie w tej sprawie z działaczami Frankfurtu i transfer serbskiego piłkarza stanie się faktem. Koszt tej transakcji to około sześćdziesiąt milionów euro. Dyrektor sportowy niemieckiego klubu zdaje sobie sprawę, że nie ma szans, aby zatrzymać piłkarza. Serb bez wątpienia jest odkryciem tego sezonu. W trzydziestu jeden spotkaniach zdobył siedemnaście bramek i sześć razy zaliczył asystę. Real szuka środkowego napastnika, który zapewni wiele goli, a transfer Serba wydaje się być logicznym posunięciem władz Realu. Jest młody, cała kariera przed nim, może się jeszcze rozwinąć, a już teraz jest gwiazdą niemieckiej ligi. Jeśli wszystko potoczy się dobrze, już niedługo będzie on gwiazdą całej Europy i postrachem każdego bramkarza. Co najlepsze, Jovic przez ostatnie dwa sezony był na wypożyczeniu w niemieckim klubie. Wcześniej grał dla Benfiki Lizbona. Frankfurt zapewnił sobie, że mogą zdecydować się, czy za ustaloną kwotę wykupują piłkarza na stałe, czy wracą do Lizbony. Nikt się chyba nie spodziewał, że Serb okaże się takim strzałem w dziesiątkę, że podbije on ligę. W takiej sytuacji osiem milionów euro natychmiast zostało przelane, ale teraz zwróci się kilkukrotnie. Jednak hiszpańskie media nie informują tylko o Joviczu, ale także o Edenie Hazardzie, ale i tu uwaga, o Salahu. Władze Realu miały już się kontaktować z Egipcjaninem w sprawie ewentualnego transferu po zakończeniu tego sezonu. Dla Liverpoolu jest on niezastąpiony, jest idolem wielu fanów The Reds, a jego odejście na pewno sprawiłoby wielkie rozgoryczenie wśród kibiców, a tym bardziej odejście do Realu Madryt, z którym przegrali finał Champions League. Wartość Mohameda Salaha szacowana jest na około sto dwadzieścia do stu sześćdziesięciu milionów euro. Wydaje się być to odpowiednia kwota za takiego piłkarza. O tym newsie poinformował mnie Patryk Ryszka na Instagramie. Wielkie dziękuję. Jeśli wydarzyło się coś ciekawego w świecie piłki, a ja być może mogę jeszcze o tym nie wiedzieć, wyślijcie mi krótkie info na Insta w kolejnym filmie, a być może już kolejnym razem będziecie na filmie.
Dawaj. Dawaj.
Antoine Griezmann odchodzi z Atletico Madryt, to już wiecie, ale czy macie pojęcie, co musiał zrobić, aby ten transfer stał się możliwy? Okazuje się, że zgodził się, aby obniżono mu pensję. Atletico gwarantuje mu zarobki w wysokości dwudziestu trzech milionów euro za sezon gry, co czyni go jednego z najlepiej zarabiających piłkarzy na świecie. Jednak jeśli podpisze kontrakt z F C Barceloną, jego pensja znacznie się pomniejszy. Będzie zarabiał tylko siedemnaście milionów euro rocznie.
Francuz chce walczyć o najważniejsze trofea, a gra w Atletico nie jest mu w stanie tego zapewnić. A wy chcielibyście, aby Griezmann zagrał w F C Barcelonie, czy może macie inny klub, gdzie byście go widzieli? Dajcie znać w komentarzu. Na dziś to już koniec, zachęcam Was do ocenienia tego filmu oraz zasubskrybowania tego kanału. Pamiętajcie też, aby odwiedzić grę Football Team. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia.